Cześć kochani, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Monami oraz w kolejnym vlogu. Słuchajcie, no ostatnio tak trochę mało się do Was odzywałam, w sensie tak, żeby coś sensownego tutaj powiedzieć, podyskutować, coś przekazać. W ostatnim czasie jakoś tak były przeglądy półek, lumpeksy, tam akrzyny i tak dalej, Pepco. No i nie ukrywam, słuchajcie, w dniu wczorajszym byłam w Kiku, bo chciałam zrobić dla Was przegląd półek z Kika i niestety, znaczy tak, inaczej, nagrałam, coś nagrałam, ale analizując to wszystko w ogóle ogólnie raz, że towar, który był w tym Kiku, a patrząc na to, co jest na YouTubie powrzucane na innych kanałach, tak stwierdziłam po pierwsze, że tego towaru jest naprawdę no, bardzo, bardzo mało. Szczerze to ten filmik, myślę, wydałby się taki trochę nudnawy. Po drugie, tych przeglądów półek, jeśli chodzi o Kik i Pepco, to jest, słuchajcie, tyle na YouTubie. I stwierdziłam, że może ja jednak odpuszczę i tego przeglądu po prostu z Kika Wam nie puszczę, żebyście się tak może no nie nudzili, bo co drugi kanał, co trzeci, słuchajcie, to jest właśnie Pepco albo Kik. I tak pomyślałam, że może u mnie jednak musi być tak trochę inaczej. <laughs> Znaczy ja tego nie neguję, bo myślę, że u mnie tam za jakiś czas się pojawi jakieś Pepco, jak jakieś nowości znowu wejdą, ale może jednak wolicie, żeby coś do Was pogadać sensownego. Więc tylko Wam powiem właśnie tak, że nagrałam coś tam, ale jednak stwierdziłam, że jednak tego nie puszczę, bo ten towar w Bielsku, słuchajcie, był już chyba, nie wiem, czy był przebrany, czy po prostu po tej przerwie jeszcze nie mieli dostawy towaru i tego towaru było mało. Było tam troszeczkę jakichś rzeczy związanych już ze świętami wielkanocnymi, jakieś zajączki, króliczki, parę talerzyków, ale nie było nic takiego, słuchajcie, wow, żebym Was mogła czymś po prostu zainspirować i słuchajcie, i mówić biegnijcie, bo super ekstra i tak dalej, żebym wyszła z reklamówą z Kika. Także no niestety stwierdziłam, że wypuszczać filmik byle jaki, to lepiej nie wypuszczać po prostu nic. Ale żeby nie było tak całkiem <laughs> smutno, to powiem Wam tak, że mimo wszystko w Kiku, słuchajcie, był ostatni wazonik, taki biały, taki prosty, bardzo prosty wazonik.
A zainspirował mnie, słuchajcie, Instagram, bo widziałam tam u kogoś, gdzieś, znaczy nie u kogoś, bo to było jakiś sklep chyba bodaj, właśnie się, być może, że właśnie sklep kikowski. I słuchajcie, i ja za ten wazonik zapłaciłam 12,99 i on jest całkiem taki, wiecie, biały, zwykły, ceramiczny, ma taką dość ciekawą właśnie budowę. I do tego, słuchajcie, takie super trawy, trawopióra, coś takiego. I to z kolei, słuchajcie, kupiłam w Jysku. O, tutaj jest karteczka, że to jest Jysk. I słuchajcie, ta gałązka kosztowała, żeby Was nie scyganić, 15 zł. Tak, i ja sobie dwie takie kupiłam. I coś takiego, słuchajcie, taka inspiracja, nie wiem, czy to tu mi się uda pokazać. O, coś takiego, więc jeszcze do środka będę musiała włożyć, żeby mi to, słuchajcie, całkiem prosto stało. No i takie, słuchajcie, zestawionko. Nie wiem, czy to Wam się podoba, ale ja to widziałam właśnie na Instagramie w kilku, w kilku sklepach takich właśnie dekoracyjnych i taki zestawik mnie po prostu mega ujął i stwierdziłam, że jak tylko gdzieś właśnie coś takiego uda mi się no, zobaczyć, to jestem w stanie po prostu <laughs> zakupić. No i słuchajcie, tak totalnie w ogóle bezwiednie właśnie weszłam do tego Jyska, bo zobaczyłam przez szybę, że takie te właśnie te ala pióra, trawa, nie wiem jak to nazwać, właśnie stała w wazonach i ona była jeszcze, bo ja mam taką, wiecie, w odcieniu takim właśnie coś wpadające w jakiś taki pastelowy, nie wiem, bo w kamerze to tu widzę, że to jest taki w brąz, ale to nie jest brązowy, to jest coś jakby wrzucone troszeczkę różu, takiego pastelowego, takiego pudrowego, o, bo to jest dobre słowo, ale były jeszcze, słuchajcie, w odcieniu beżowym i były jeszcze w odcieniu takiej jasnej kości słoniowej, ale mnie osobiście, słuchajcie, ujęło to. No, także takie zestawionko i myślę, że wrzucę na Instagram. Jak coś wymyślę, po prostu jakąś inspirację, to wrzucę na Instagram, także kto ma Instagram, <laughs> to będzie mógł, słuchajcie, zerkać. Ale w czym Wam się mogę pochwalić, słuchajcie, bo odezwało się do... Ja wrzucam różne zdjęcia na Instagramie i spróbuję następnym razem albo przy kolejnym wejściu spróbuję Wam pokazać, bo na Instagramie, słuchajcie, Odezwało się do mnie Pepco Inspiracje, słuchajcie, zainteresowało się taką Monią <laughs> z Koziej Wólki. I słuchajcie, spodobało się im tam jedno moje zdjęcie, znaczy nie, ogólnie, napisali do mnie, że podobają się im moje zdjęcia, jeśli chodzi właśnie o zestawy zrobione tam na tych zdjęciach z gadżetami z Pepco. I no i tam czy wyrażam zgodę i tak dalej. I słuchajcie, jestem na stronie Inspiracje Pepco. Także <laughs> cieszę się ogromnie, to mój taki mały sukces. Oczywiście ja za to żadnej kasy nie dostaję, ale to wiecie, to jest taka satysfakcja wewnętrzna, że po prostu Pepco, takie wielkie Pepco dostrzegło po prostu taką Monię z jakiejś takiej małej mieściny z całej Polski i jestem tam po prostu wrzucona, znaczy no nie ja, tylko zdjęcie, które zrobiłam, jest tam faktycznie wrzucone, wiecie, z tą piękną osłonką złotą, z tymi kuleczkami, ale to ja przy następnym wejściu spróbuję właśnie na drugim telefonie odpalić i Wam pokazać, które to zdjęcie i się Wam po prostu pochwalić. Przepraszam, że się tak chwalę, ale wiecie, to jest taki mój mały sukcesik tutaj YouTube'owo, instagramowy, więc no, cieszę się z takich małych, drobnych rzeczy, bo to tak buduje i dodaje takiego, wiecie, powera do dalszego działania. Niekoniecznie właśnie jakieś tam rzeczy, które się kupuje, bo wiecie, to jest taka radość powiedzmy na chwilę, to gdzieś tam odpływa, a takie właśnie wiecie, że gdzieś coś ktoś Was dostrzegł, że coś można było zrobić dla kogoś, to gdzieś tak wewnętrznie buduje i jest to takie dość fajne. No, także <laughs> rozgadałam się na jednym tchu. Co jeszcze? Na pewno chciałabym, myślę, dla Was nakręcić filmik ten właśnie taki, o którym wspominałam tam w którymś vlogu, że o mojej historii związanej z chorobą, to tu już Wam troszeczkę, tak, że tak powiem, rozszerzę, ale to nie dzisiaj, to będzie temat, myślę, na dość taki dłuższy filmik, to myślę, że będzie chyba telenowela, znaczy w sensie jeden filmik nagram, ale myślę, że będzie na pewno taki dłuższy, bo to jest taka dość dłuższa historia, ale nie będę go nakręcać w sensie takim, żeby Wam opowiadać żeby się nade mną po prostu litować, tylko chciałabym Wam opowiedzieć puentę tego, tak, co się u mnie zmieniło i jak można przewartościować swoje życie.
I myślę, że wielu osobom też się rozjaśni, dlaczego się tak mocno uśmiecham i czemu się tak potrafię cieszyć każdą drobną rzeczą i śmiać się po prostu z byle czego. Także to, bo myślę, że wiele osób myśli, że a pewnie ona nie ma problemów i tak dalej. Nie, nie jest tak, kochani. Mam masę problemów, mało śpię, mam kupę rzeczy na głowie i słuchajcie, złoszczę się nieraz i wkurzam się i jestem jak zwykły szary, zwykły człowiek, ale jak mam okazję się pośmiać i staram się po prostu na co dzień jak najwięcej uśmiechać i właśnie jakichś takich dziwnych wstawek, dowcipów, czy obracać sytuację właśnie tak, żeby ona się zrobiła śmieszna, mimo że tam jest jakoś tak średnio, wiecie, poważna albo coś takiego nie do końca fajnego, to gdzieś tak, żeby rozładować, to fajnie jest coś właśnie powiedzieć głupiego, żeby się po prostu reszta zaczęła śmiać. Myślę, że mamy życie tak krótkie, że jednak warto dostrzegać te małe, drobne rzeczy. Ale to, słuchajcie, myślę, że <laughs> na ten właśnie taki typowo tylko i wyłącznie filmik o tym i może to da właśnie sporemu gronu osób do myślenia i może też przemyślicie sobie pewne rzeczy, może się właśnie co po niektórym osobom przewartościuje <laughs> życie po tej mojej historii, także zapraszam Was już serdecznie. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu właśnie ten filmik się ukaże. Ale ja już będę powoli, słuchajcie, kończyć, ponieważ zbieramy się znowu do Bielska, jedziemy, pędzimy. Jeszcze chcemy wejść do Biedy, więc może jeszcze pokażę Wam, co kupiliśmy w Biedzie, jak wrócimy. A do Bielska pędzimy, ponieważ, słuchajcie, moja ślepota już osiągnęła zenit. <laughs> Także poddaję się i już, słuchajcie, jedziemy. Muszę zrobić po prostu okulary, bo no, mam problem i z odpisywaniem, słuchajcie, na telefonie, na wasze komentarze i ogólnie, no już te literki stały się dla mnie tak nieczytelne i rozmazane, że <laughs> no, że muszę po prostu zrobić drugą parę okularów, znaczy inną, bo już po prostu te mi po prostu nic nie pomagają. Widzę przez te okulary kiepsko i nic to mi nie daje, żeby, wiecie, jakieś drobne literki tam, nie wiem, z rachunku czy właśnie w telefonie przeczytać swobodnie. Także jedziemy dzisiaj właśnie zrobić, żebym mogła sobie zrobić okularki.
Także pewnie tam spędzimy znowu z dobrą godzinę, albo i nawet półtorej, bo wiecie, zanim zbadanie wzroku, zanim się wybierze oprawki i tak dalej, no to na pewno godzina murowana. No, a po drodze jeszcze z powrotem wjedziemy do Biedy, także na pewno się, słuchajcie, będę chciała jeszcze do Was odezwać, co kupiliśmy. Także słuchajcie, do następnego wejścia. Żegnam się teraz z Wami i zostańcie jeszcze, bo ja za chwilę pewnie wrócę. Hej kochani, to niestety już jest drugi dzień, nie udało mi się z Wami połączyć po powrocie, bo już było, słuchajcie, późno, a ja mam tak kiepskie oświetlenie w pokoju, że stwierdziłam, że odpuszczę i po prostu dogram Wam po prostu <laughs> tą drugą część i opowiem Wam, jak tam u okulisty, jak będzie właśnie światło dzienne. Także słuchajcie, wróciłam z pracy, dzisiaj byłam w Biedzie, bo już wczoraj żeśmy nie zdążyli. Zeszło nam bardzo długo tam u tego okulisty, bo prawie 2 godziny. Mój był, kurczę, strasznie głodny, więc już powiedział, że nie jedziemy do żadnej biedy, robimy jakieś kanapki na prędko. Także tak się dzień skończył, ale opowiem Wam tylko tak pokrótce, że u okulisty faktycznie pani potwierdziła moją <laughs> ślepotę. No i słuchajcie, i wyszło tak, że pani mi zaproponowała dwa rozwiązania. Jedno, albo kupić sobie okulary progresywne, czy szkła progresywne, albo dwie pary okularów, czyli do czytania i do chodzenia na co dzień. <clears throat> I progresywne okulary to są takie, słuchajcie, że tam trzeba umieć w nich chodzić, bo to już, wiecie, to nie jest tak jak przy zwykłych okularach, że zakładacie i po prostu jak sobie się tam obrócicie czy coś, to jest tak, widzicie, nie, w progresywnych jest tak, że jak chcecie na coś popatrzeć, to za tym musi iść głowa. Więc ja mówię, proszę panią, gdzie ja? Ja taki sowiżdżą, gdzie wszędzie mi się śpieszy, gonię, biega. Mówię, nie, to w ogóle wie pani, ja mówię, jak ja sobie takie okulary założę, to jest mur beton, że ja w ten sam dzień będę gdzieś na jakichś schodach leżeć i się będę turlać z góry. Także pani po prostu była, oczywiście ubawiła się, roześmiała się <laughs> do rozpuku, także mówię, nie, te okulary całkowicie odpadają. I skończyło się na tym, słuchajcie, że będę mieć właśnie dwie pary, jedną do chodzenia i to sobie sprawiłam nowe oprawki, a natomiast do czytania zostawiłam sobie te czarne, którym się wielu osobom podobały te okularki. Zresztą ja je też bardzo, bardzo lubię i dlatego z sentymentu je też zostawiłam, tylko tam po prostu pani wymieni mi na mocniejsze szkła. No, także taka historia, tak się okulista, słuchajcie, zakończył. I okularki będę mieć najprawdopodobniej gdzieś około 18 lutego do odbioru.
Także na pewno jak je odbiorę, to się Wam pochwalę, znaczy pochwalę, no pokażę Wam, tak, bo tak czy tak ja te okulary muszę nosić, bo niestety ten wzrok mi się mocno pogorszył, także będziecie po prostu widzieć moje drugie <laughs> oczy z pewnością na jakimś filmiku, ale to tak jak mówię, to dopiero gdzieś tam koło 18 mam te okulary odebrać, ale pani mówi, że będą jeszcze dzwonić, bo różnie to teraz z tymi terminami jest. Także tak, no i słuchajcie, no i tak jak wspomniałam wczoraj, nie udało nam się dojechać do Biedy. Dzisiaj prosto po pracy pojechałam, bo światełko w lodówce i słuchajcie, nie ma nic, a jak wiadomo trzeba coś zjeść, czymś się posilić, więc teraz Wam na prędkości pokażę, bo trzeba jakiś obiadek zrobić. I tak, pokażę Wam co fajnego kupiłam. <clears throat> To tak. Oczywiście znowu będzie wszystko na odwrót, no ale to trudno. Mleko 3,2% do kawy, bo już w pracy się skończyło. Będę robić, słuchajcie, znowu zakwas buraczany, więc kilo buraków potrzebne, żeby taki zakwasik znowu na jakiś czas zrobić. Bo kto mnie oglądał, przed świętami robiłam, no i ten, słuchajcie, zakwasik już mi się właśnie kończy, więc czas już na to, żeby zrobić nowy, zanim tamten się skończy. No ale tam już mam w sumie chyba tylko jeszcze dwie butelki, więc to najwyższa pora. Słuchajcie, bardzo fajna odżywka do kwiatków. Ta z Biedy jest naprawdę ekstra, już ją przetestowałam. Świetna jest, ale ile ona kosztowała, to nie wiem, bo słuchajcie, dwie siatki, o tu mam. Tylko ja z tymi moimi oczami to ja nie wiem, czy ja coś Wam tu przeczytam. Dwa coś w każdym bądź razie. Niestety, to są za małe litery, ja tego nie widzę. <laughs> Tak, dalej. Kupiłam jeszcze herbatę białą z mango i brzoskwinią. Coś takiego. Zachęcił mnie ten smak. My teraz bardzo dużo herbat pijemy. Zachciało mi się takiego, słuchajcie, <laughs> deseru dla dzieci czekoladowego, czy deser, nie, deser mleczny z orzechami. Ta wiewiórka do mnie zawołała z lodówki, więc musiałam sobie coś takiego wziąć, więc będziemy konsumować. Mam teraz też fazę na zielone, słuchajcie, i jak już od paru dni za mną chodzi sałata właśnie ze śmietaną, tak na słodko, żeby zrobić, więc będziemy robić. Do tego, słuchajcie, dwie paczki szpinaku, ale nie wiem, gdzieś mam, bo mam dwie siaty, słuchajcie, zakupów. Tu jeszcze kupiłam dwie puszki fileta z makreli, bo jak ostatnio Wam pokazywałam przepis na pastę jajeczną, to tam właśnie parę dziewczyn mi pisało, że robicie właśnie z makrelą taką w puszce, w sosie pomidorowym i że jest boska podobno taka pasta, więc będę testować i próbować.
Także tak, tu jeszcze kupiłam jogurt naturalny z Cota bez laktozy. Drugi dla mnie, to jest dla mojego, tu jest oczywiście normalny, zwykły. Tu kupiłam jeszcze takie wafelki mini, tak na przekąskę, coś tam do przekąszenia, czasami się coś chce, żeby chrupnąć i nie ma nic. Do pracy, słuchajcie, takie lekkie takie deseczki, jak my to nazywamy, zamiast pieczywka. O, tu jest właśnie druga paczka szpinaku. Co tu jeszcze, co tu jeszcze? Galaretka w czekoladzie, tak wiecie, troszeczkę tak, żeby coś tam na stole po prostu było. Tu jeszcze takie jakaś mieszanka z mieszka. Do tego jeszcze, słuchajcie, trochę cebuli. Tak, jeszcze wzięłam rogaliczka i taką tą kieszonkę z jabłkiem. Przepyszne to jest. No i teraz jeszcze tu mamy pomidorki, słuchajcie, śliwkowe, bo były w fajnej cenie 2,99 chyba. Taki jogurt pitny do pracy, jeszcze coś tam właśnie w międzyczasie, żeby nie tylko ten chleb i kanapki i tak dalej. Słuchajcie, tak, jeszcze tu taki miks pasłęcki do kanapek. Cytryny, bo wiadomo teraz cytryna musi być, jest okres taki jaki jest, trzeba pić dużo, dużo cytryny. Dwie, słuchajcie, dwie paczki skrzydełek. Dzisiaj robimy skrzydełka w piekarniku, więc na obiadek, więc będzie dzisiaj obiadek, na obiadek skrzydełka. Tu, co tu jeszcze? Aha, mojemu kupiłam krem z gorczycy, bo on to uwielbia. Do paróweczek, paróweczki też oczywiście Starczyńskiego z kurczaka. A co tu jeszcze? O, oczywiście ziemniaczki, bo też już wyszły, nie ma nic. Tu jeszcze mam pietruszkę. Jeszcze mam jedną herbatkę białą, ale ta jest figowa z gruszką. Coś takiego. Wiem, że dwa Prince Polka wzięłam, ale nie wiem, gdzieś, nie wiem, czy mi nie wypadło w samochodzie. Jest jedno. No i oczywiście pomarańczki na soczek. Także tak by wyglądały te moje, słuchajcie, zakupy. Zaraz bierzemy się za robienie właśnie skrzydełek, także coś, jakąś tam przebitkę Wam na pewno zrobię.
Także z Wami się połączę jeszcze za jakąś chwilę i pokażę Wam właśnie, jak te skrzydełka przyrządzimy i później jeszcze Wam coś fajnego pokażę na sam koniec, tak żeby nie przedłużać tego vloga dzisiejszego, żeby to tak w miarę fajnie, krótko wyszło. Także do zobaczyska. No i kochani, coś mało tych skrzydełek, popatrzcie, to jest <laughs> z dwóch paczek, no ale dobra, jakoś tu może to pojemy. Jeszcze zaraz do tego oskrobię ziemniaczków i tą sałatę ze śmietaną i obiadek będzie wyśmienity. To słuchajcie, wskakuje do piekarnika, a tu to było na chwilkę wrzucone, słuchajcie, do takiej mikstury pod tytułem trochę oleju, troszeczkę miodu, wegeta do tego, chwilkę to posiedziało w tym i po górze w tej chwili tak przypruszone jest słodką papryką, tak żeby się właśnie ładnie te skrzydełka zarumieniły, także wyjeżdża to teraz do piekarnika. Ja biorę się za skrobanie ziemniaczków i później się z Wami jeszcze połączę. No i kochani, piekarnik idzie, także sorry, przepraszam Was z góry, że buczy w tle, bo w piekarniku właśnie się już tam pieką skrzydełeczka. Ja tutaj na chwilkę się z Wami jeszcze chciałam połączyć i pokazać Wam jedną rzecz, że teraz właśnie jak robicie zakupy w biedzie, to dają dodatkowo takie vouchery. Mnie dzisiaj udało się, bo ja zapłaciłam 118,65 za te dzisiejsze zakupy. Tak, widać to? Chyba tak, bo wszystko na odwrót, no ale dobra. I dostałam właśnie voucher o wartości 15 zł i trzeba to wykorzystać między 5 a 6 lutego, ale oczywiście gwiazdeczka przy tym jest, że trzeba zrobić zakupy za 99 zł. No i słuchajcie, jeszcze wczoraj biegając tam właśnie po galerii za tymi okularami, to w Rossmannie, słuchajcie, zakupiłam taki masażer do głowy. Ja to zobaczyłam na kanale u Lucy City 2585. Jak macie ochotę, to polecam, można tam sobie wejść. Fajne, dziewczyna tam fajne różne rzeczy też opowiada. I właśnie słuchajcie, taki masażer do skóry głowy. On jest o tyle fajny, że tutaj ma takie kuleczki metalowe, one się kręcą. Ten plastyk jest dość przyjemny i fajny, więc coś takiego, wiecie, siedzicie sobie przed telewizorkiem, albo w sumie no nie, siedzicie sobie, oglądacie YouTube'a i kanał Monami <laughs> i prawda, można sobie główkę masować i pobudzać włoski do wzrostu i takim właśnie fajnym masażerem. Ja wcześniej, słuchajcie, kupiłam taką gałązkę na Allegro tam, nie wiem, za 5 zł, coś takiego, ale słuchajcie, te kulki tu u góry, znaczy te zakończenia są tragiczne i one jak się nimi robi, to po prostu wyrywają włosy, więc to po prostu poszło w kąt i leży i nie cierpię tego. A to właśnie mnie zaciekawiło i to kosztowało 14,99 w Rossmannie. Także taki fajny masażer. Jest tam jeszcze jeden za 20 zł, z tym, że to jest taka szczoteczka do ręki, o takiej wielkości, wiecie, do ręki i ona ma takie szpikulce silikonowe i ogólnie ten właśnie dół jakby, który się przykłada do głowy, to jest właśnie silikonowa część, ale ja się właśnie obawiałam, że będzie to chyba trochę targało za włosy i takie będzie to chyba nie do końca przyjemne. Tam w sumie to nie pisało, że, znaczy pisało, że to jest masażer do skóry głowy, ale przy nakładaniu szamponu albo właśnie jakichś maseczek czy odżywek na skórę głowy <clears throat> i dlatego zdecydowałam się właśnie na zakup takiego masażera i myślę, że to fajna rzecz, bo słuchajcie, no jest to dość przyjemne. Nie, właśnie, nie, wiecie, nie wyrywa włosów, to jest bardzo fajnie wykonane i to jest z tej serii Ewa Schmidt. Ona ma różne teraz właśnie takie gadżety <clears throat> w Rossmannie z tej serii. Więc słuchajcie, jeżeli kogoś zainteresowało, to wiecie, że ja tam jeden filmik już wypuściłam odnośnie włosów, drugi jestem w trakcie właśnie nagrywania. Myślę, że w przyszłym tygodniu taki filmik się ukaże. No, także na pewno też o tym będę jeszcze niejednokrotnie wspominać, bo myślę, że jest to fajna, fajna rzecz, fajny gadżet, niedrogi, a naprawdę można sobie tym wiele pomóc i czy nałożyć właśnie wcierkę do włosów i można sobie właśnie takim masażerem później, <clears throat> jak ktoś sobie tam, nie wiem, kawkę pije, czy herbatkę, czy właśnie tak jak wspomniałam, czy kanał Monami, Boże, ale się rozczochrałam. <laughs> No i tym sobie po prostu pomagać. Także kochani, myślę, że to by było na tyle. Ja nie będę tutaj jakby pokazywać tego naszego obiadku, bo chciałabym zdążyć jeszcze ten filmik, słuchajcie, zrenderować, obrobić go i wrzucić go jeszcze dzisiaj na kanał, a zanim się to po prostu wszystko, wiecie, ugotuje, zrobi, to jednak trochę potrwa, a zależy mi na tym, żeby ten filmik już dzisiaj wskoczył na mój kanał. Także kochani, myślę, że tym akcentem dzisiaj się z Wami już pożegnam. Jeżeli się Wam dzisiejszy filmik podobał, to tradycyjnie bardzo proszę o łapeczki w górę, kciuki, jak kto woli.
I jeżeli ktoś trafił z przypadku na mój kanał, to zachęcam cieplutko do zasubskrybowania. U mnie dzieje się bardzo wiele i jest poruszanych bardzo wiele ciekawych tematów, także serdecznie zapraszam. No i kochani, zapraszam oczywiście na kolejny filmik, który już niebawem pojawi się na moim kanale. Także zapraszam już dzisiaj serdecznie, a tym akcentem, słuchajcie, kończę na dzisiaj. Do zobaczenia, kochani. Pa!